Vobis. Inteligentne technologie.
Przedstawiamy Państwu wyjątkowe, bezprzewodowe urządzenie wielofunkcyjne Lexmark X4650, czyli drukarkę, skaner oraz kopiarkę umieszczone w eleganckiej, kompaktowej obudowie. Szybkość druku do 25 stron na minutę w czerni i 18 stron na minutę w kolorze, wysoka rozdzielczość wydruków, drukowanie bez marginesów, niedrogie materiały eksploatacyjne oraz prostota użytkowania zapewnią komfort oraz wysoką jakość i wydajność, spełniając oczekiwania każdego domowego użytkownika. Urządzenie posiada wiele użytecznych funkcji, m.in. możliwość drukowania zdjęć z kart pamięci, napędów USB oraz wszelkich urządzeń zgodnych z technologią PictBridge, a także kopiowanie bez konieczności podłączenia do komputera. Wybrany dokument możemy nie tylko skopiować, ale także dokonać edycji większości istotnych parametrów za pomocą przystępnego panelu sterowania oraz niewielkiego, ale czytelnego wyświetlacza. Możemy edytować parametry takie jak druk czarno-biały lub kolorowy, jakość, jasność, powiększenie, format skanowanego obrazu, format wyjściowy. Dodatkowo dołączone oprogramowanie umożliwia rozpoznawanie pisma z zeskanowanych wcześniej dokumentów i szybkie przekształcenie ich na popularne formaty tekstowe. Jedną z najważniejszych cech urządzenia X4650 jest możliwość drukowania poprzez podłączenie go do bezprzewodowej sieci komputerowej. Z drukarki może w ten sposób korzystać zarówno kilka komputerów podłączonych poprzez punkt dostępowy sieci bezprzewodowej, jak i pojedynczy użytkownik posiadający jedynie komputer z bezprzewodową kartą sieciową z możliwością pracy w trybie ad hoc. Po zainstalowaniu sterowników oraz dokonaniu szybkiej i łatwej konfiguracji przy pomocy dołączonego kabla USB, urządzenie jest gotowe do pracy w sieci bezprzewodowej, umożliwiając drukowanie wszelkiego rodzaju dokumentów z dowolnego miejsca w obrębie sieci. Lexmark X4650 to wygodne i wszechstronne urządzenie wielofunkcyjne, łączące w sobie wszystkie najważniejsze cechy i funkcje nowoczesnej drukarki, kopiarki i skanera.
Vobis. Inteligentne technologie.